Zaczniemy od pięćset pięćdziesiąt pięć, chociaż pięćdziesiąt pięć, może, mogą to być dwa takie tranzystorki krzyż połączone z elektrolitem, czyli generator.
To nie musi być pięćset. Na krzyż.
Drugim elementem jest elektrolit, jeden opornik, który zasila ten układ, potencjometr montażowy, który odpowiada nam za prędkość przełą-, przełączania, dioda zabezpieczająca, przekaźnik dwusekcyjny. Oczywiście ja tu dałem na dwanaście woltów, można dać na pięć woltów, zależy jaki macie po prostu silniczek, tranzystor, który steruje tym przekaźnikiem i jeden opornik, który układ steruje tym tranzystorem. Przez ten opornik tranzystor steruje z kolei, z kolei przekaźnikiem. Ale jeszcze wcześniej pokażę Wam ręczny układ na napięcie stałe do sterowania silnika krokowego. Wyobraźmy sobie, że tutaj na tym mam kamerę, ewentualnie antenę jakąś i po prostu ta antena ma śledzić nam, y, po prostu okolice, czy ustawiać się do tego. Ja sobie tutaj już przerobiłem ten, y, silniczek, to będzie dla eksperymentów. Dalej powiem, o co chodzi. Ten przełącznik jest taki troszkę fikuśny, bo on tak w tej pozycji załącza, w tej pozycji załącza, natomiast w środku jest jakby martwy, prawda? Tu sobie doprowadziłem dwa przewodziki, połączyłem to po prostu na krzyż, te sekcje, to by były takie sekcje jak powiedzmy tutaj w tym i ja je łączę po prostu na krzyż, tutaj pierwsza z ostatnią i ostatnia tutaj z pierwszą i to jest dwa przewodziki i do środkowych pinów dopinam dwa przewodziki. Wszystko jedno, które dam do silnika, które dam do, yy, napięcia. Ja tutaj do napięcia, czyli do prądu, y, dziewięć woltów, bo tak korzystam dziewięć, dziewięć woltów, dopiąłem tutaj po prostu do środkowych po prostu pinów. I teraz zobaczymy, co się, co się po prostu będzie działo. Ja już mam napięcie tam załączone. Tutaj mam stykówkę.
Dobrze, zało-, załączyłem, załączyłem tą stykówkę. Teraz układ jest martwy i chcę sobie przesunąć antenę, powiedzmy, no powiedzmy w którąś tam stronę. No i przesuwam, proszę bardzo. Dobrze, ustaw-, ustawiam sobie, jeszcze sobie ustawię ją, o. Dobrze, tak, ale powiedzmy, że przeleciałem ten, yy, ten punkt, czyli wciskam włącznik i wraca mi po prostu jeszcze, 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 no może jeszcze w tamtą stronę. O, ustawioną mam antenę na dachu dwoma przewodzikami, bo to sterowanie jest powiedzmy tylko dwoma, dwoma przewodzikami. Cały zmontowany układ wygląda w ten sposób. Zobaczcie, jak to działa. Bardzo krótki, ewentualnie prędszy. Ja już sobie tutaj podłączyłem silnik, tutaj pod ten przekaźniczek. Tu wstawiłem kondensator w tej chwili dwa i dwa mikrofarada. Tu mam silnik z moim przełącznikiem, więc dopinamy zasilanie. Chcę zmienić obroty silnika. Zmieniam obroty silnika. Chcę zmienić w drugą stronę. Zmieniam w drugą stronę. Chcę sobie zmienić szybkość. A, może szybkość to sobie zmienimy tym elektrolitem. Wyjmuję elektrolit. Wstawiam elektrolit dwadzieścia dwa nano, czyli automatycznie będzie się dłużej ładował, czyli jak się będzie dłużej ładował, będzie wolniej chodził, prawda? Zobaczcie. Idzie wolno, może trochę przyspieszymy tutaj, żeby to nie było za wolno. O. O. Idzie nam i możemy sobie też zmienić obroty wciskając. Wszystkie schematy znajdziecie albo na drugim, albo na trzecim kanale. Jak złożę wszystko, to Wam po prostu pokażę. A zamiast przełącznika tego spykanego po prostu możecie sobie dać tutaj przekaźnik. Ten tranzystor, który dałem, tutaj widać taki, taki duży tranzystor, to akurat tak sobie dałem dla zabawy, żebyście widzieli. To jest tranzystor yy, rosyjski P dwieście dziesięć B. Może tu będzie widać. P dwieście dziesięć B to jest super sprawa do pewnych celów, do spawarek, do zgrzewarek i tak dalej, i tak dalej.
Ale możecie dać normalnie zwykły tranzystor tutaj, albo z serii B D, albo z serii B C, albo, albo taki, taki malutki. Ten tranzystorek służy jedynie do sterowania tego przekaźnika, bo to sterujemy przekaźnikiem. Zamiast przekaźnika możemy użyć tranzystorów, albo dwóch, albo czterech. Zależy, jaki układ będziemy po prostu robili, na czym nam będzie zależeć. I wtedy dajemy jeden tranzystor P N P, drugi N P N i między nimi dajemy nasz silnik krokowy. Jest ten sam skutek, z tym, że możemy obracać już wtedy bardzo szybko.
Silnik.
Obroty